10. dzień próby zrobienia pinczy. Na ścianę już wskakuję bez problemu, no ale przyszła pora na to, żeby pozbyć się wałka, który jest moim mental supportem. No i nagle odebrało mi wszystkie siły jakimś dziwnym sposobem. Niesamowite, jak działa mózg.
Pracuję teraz nad tym, żeby wskoczyć na ścianę bez wałka na dłoniach. Ja wiem, że go w ogóle nie używam, w ogóle. On jest tylko tam jako mój mental support. Automatycznie jak go zabiorę, no to skaczę niżej, nie mogę unieść bioder tak wysoko, więc pracuję nad tym, żeby przezwyciężyć w sobie ten strach. Wiem, że jestem wystarczająco silna, że mogę to zrobić. Jeszcze mój mózg to musi zrozumieć.
No i próbowałam, próbowałam. Mój mózg cały czas chciał mnie przekonać, że się zabiję, jak to zrobię. A ja wiedziałam, że jestem tylko ten jeden skuteczny skok od tego, żeby to już poszło. Próbowałam się wyciszyć, na razie to nie pomogło, więc przyszła pora na to, żeby przemyśleć całe swoje dotychczasowe życie. Dużo w tym było gadania do siebie, aż w końcu pomyślałam sobie, że jak mi się to uda, to będę po prostu świętować <laughs> cały weekend. No i zobaczmy. Pierwsza próba i bach, mamy to. Nie ma to jak odpowiednia motywacja. <laughs> Zatem świętuję. Cóż za to była za szalona radość. No i miałam rację, potem próba za próbą i bez problemu szło, jak gdyby nigdy nic. Jakby w ogóle nie było tego problemu wcześniej. Dziękuję Ci, Wałku. Byłeś moim najwierniejszym wsparciem, ale pora się już rozstać.